Czasowe organizacje ruchu to nieodłączny element drogowego krajobrazu, a na polskich drogach oczywiście dochodzi do tego jeszcze w oznakowaniu.
Burdel!
Znaki nieodpowiadające rzeczywistej sytuacji na drodze? Norma. Dziadowskie i wytarte żółte oznakowanie poziome? Standardzik. A po zakończeniu robót pozostawione znaki drogowe. Ten znak może nie wygląda na taki, ale wierzcie mi, to pozostałość czasowej organizacji ruchu i do niego wrócę przy innej okazji. Pozostawienie nielegalnego w danym miejscu znaku stop, choć droga poprzeczna jest nieprzejezdna, a wszystko po to, aby kierowcy uczyli się ignorować zbędne znaki? Proszę bardzo. Późno pojawiająca się żółta strzałka kierunkowa stanowiąca jedyną informację, że pas prowadzi jednak w innym kierunku? Jakżeby inaczej. Stosuje się także większe niż zazwyczaj znaki kierunkowe, aby w całej tej plątaninie było łatwiej się zorientować. Tu przeszli samych siebie i dodatkowo zastosowali strzałki w różnych kierunkach, skrócili nazwę tej samej miejscowości na inne sposoby oraz pominęli widocznie zbędne numery dróg i wyróżnik państwa dla Berlina. Wszystko z myślą o czytelności, w końcu to autostrada. Za to tutaj dali radę upchnąć jeszcze symbol samochodzika pod S3, więc nie to, że nie potrafią. Czy o czymś zapomniałem? Ano tak, ograniczenia prędkości. Podniesienie prędkości w zabudowanym z okazji prac drogowych? Czemu nie? Przecież to, że jesteśmy w zabudowanym, to marna wymówka, aby nie ustawić sobie jeszcze jednego znaku. No i nie można nie wspomnieć o klasyce tymczasowych organizacji ruchu, czyli zakazu wyprzedzania, które to zgodnie z przepisami nie mogą być stawiane na drogach z dwoma lub więcej pasami ruchu dla jednego kierunku. Wiadomo, to nie wszystkie chwyty stosowane w celu zmylenia kierowców. Oczywiście trzeba mieć pewną wyrozumiałość dla czasowego oznakowania na lokalnych drogach, ale jednak od oznakowania na autostradach należałoby wymagać więcej. No ale nie w Polsce. Przenosimy się na autostradę A1, bohaterkę dzisiejszego odcinka. Tutaj, jak przypuszczam, postanowili sobie przyoszczędzić i zamiast wymalować żółtą przerwaną linię, to pozostawili sobie tę białą ciągłą linię wyznaczającą pobocze jako linię rzekomo oddzielającą pasy ruchu. Czy czepiam się? Może tak, ale do k***y to się tak ciągnie przez 7 kilometrów. I przez te 7 kilometrów nic specjalnego oprócz skierowania ruchu na jedną jezdnię się nie dzieje. Czy ta linia w ogóle pozostaje w mocy? I czy jest tu poprawnie pozostawiona? Odpowiedź będzie dość zaskakująca. Dla jednego kierunku dostępny był tylko jeden pas ruchu, dla przeciwnego dwa, w tym jeden poprowadzony pasem awaryjnym. Żółte linie zastosowano jedynie na odcinku przejściowym, dalej żółtego oznakowania poziomego brakuje. Czy można tutaj zmienić pas ruchu i przejechać przez linię ciągłą? Pierwsze, co może przyjść do głowy, to że nie, przecież to linia ciągła. Jednak moim zdaniem nie jest to takie oczywiste, ale o przepisach później. Na prawym pasie i tylko na nim pojawiają się co jakiś czas żółte strzałki kierunkowe. Do tego znaki F-15, które niby potwierdzają obecność ciągłej linii.
Ciekawie dzieje się na węźle. Tu pojawia się biała linia przerywana i żółty X na linii ciągłej. Strzałki kierunkowe w prawo pozostawione bez zmian albo z domalowanym grotem na wprost. Na rozwidleniu, jak widać, 1X na powierzchni wyłączonej z ruchu. Za łącznicą wjazdową także pozostawiono linię przerywaną. Strzałki naprowadzające znowu bez zmian albo z X-em. Linia ciągła w normalnych warunkach kończąca pas włączania, na niej jeden żółty X. No i koniec tego odcinka specjalnego. Jedna żółta linia ciągła. Druga linia tym razem się nie zmieściła. A teraz w drugą stronę. Żadnego żółtego oznakowania poziomego na początku, jak i na końcu. Te nagrania pochodzą z sierpnia 2024 roku, ale to tylko jeden z etapów dłuższej serii remontów, a z tego co mi wiadomo, to wszystkie wyglądały podobnie. Kilka słów, dlaczego w ogóle poruszam temat tego oznakowania. Dostałem kilka wiadomości na ten temat. Tu jeden filmik od Dawida z innego etapu prac na A1. Linia ciągła w żaden sposób nieodwołana, od tak przycina rzekomy prawy pas ruchu. I jak się tu zachować? Natknąłem się także na ten film z kanału Bandyci Drogowi.
A jezdnia jest podzielona na trzy pasy ruchu, jeden w lewo i dwa w prawo, z zakazem zmiany pasa ruchu. Potwierdzają to zarówno znaki poziome, jak i pionowe. Nie miało to żadnego znaczenia dla niedouczonego kierującego pojazdem BMW, który jechał za mną na zderzaku, co miało mnie zmusić do zmiany pasa ruchu, mimo że było to przecież zabronione.
Oczywiście nie mam zamiaru tutaj nikogo bronić, a na pewno nie kierującego BMW i nie chcę mi się jakoś specjalnie komentować tego zdarzenia. Po prostu mam dość partactwa w oznakowaniu dróg przy równocześnie rosnących oczekiwaniach wobec kierowców, by ślepo stosowali się do takich absurdów. Patrzcie, jaki pirat drogowy, gdzie mu się tak śpieszy, na prawy pas? Póki co mamy kierowców, którzy bez wahania ignorują taką organizację ruchu, uznając ją za absurdalną. I trudno się dziwić. Linia ciągła, której nikt nie odwołał pewnie z lenistwa lub oszczędności, a jej obecność nie ma żadnego logicznego uzasadnienia. A do tego na węźle pozostawiono przerywaną, co tylko potwierdza to wszystko. Ale z drugiej strony są i tacy, którzy będą się stosować do takiej linii, traktując ją jako świętość, mimo że jej zastosowanie w tym miejscu przeczy zdrowemu rozsądkowi. Na swoim nagraniu udało mi się uchwycić coś takiego. Kierujący Volkswagenem zjeżdża na prawy pas, dając się wyprzedzić, po czym dość nagle wraca na lewy pas, zupełnie niepotrzebnie. Następuje to tuż przed miejscem, gdzie kończyłby się ten pas ruchu, no ale jak wiemy, on się nie kończy. Przecież jest tu żółty X.
Przypadek? Moim zdaniem należy zrobić porządek z oznakowaniem dróg. Na tym prostym odcinku nie ma żadnego powodu, by pozostawiać linię ciągłą, a ewentualne prace odbywają się na sąsiedniej jezdni. Dodajmy, że ponieważ ruch w tym miejscu odbywa się dwukierunkowo na jednej jezdni, więc wyprzedzanie z prawej strony jest zabronione. Ograniczenie prędkości to 80 km na godzinę, ale przecież nie jest to prędkość minimalna, takowa w ogóle na polskich autostradach nie istnieje i jakiś pojazd może jechać wolniej. Czy w takiej sytuacji miałbym czekać z wyprzedzaniem, aż dojadę do węzła, żeby w końcu zmienić pas ruchu? A jeżeli naprawdę celem było zakazanie zmiany pasa ruchu, to czemu nie zastosowano żółtej ciągłej linii? Może przynajmniej w okolicy węzła, bo wtedy byłoby zbyt czytelnie? O ile mogę zrozumieć pewne uproszczenia na drogach lokalnych, to tutaj mowa jest o autostradzie. Poza tym nawet w Polsce bywa, że oznakowanie robót drogowych jest lepsze. Oto kilka przykładów. Tu namalowano inną linię przerywaną, jest też linia krawędziowa ciągła. Kolejny przykład. Tu namalowano inną linię przerywaną dla zanikającego pasa ruchu. Wymalowano także żółtą podwójną ciągłą i to także tam, gdzie i tak była podwójna ciągła, ale biała. Następny przykład. Wyznaczono żółtą linię przerywaną na białej ciągłej, bo jest tu tymczasowa zatoka autobusowa. Ale to nie wszystko, jest jeszcze linia zatrzymania złożona z trójkątów, która jednak wygląda nieco komicznie. Tu udało się zakreślić wszystkie strzałki, wymalować normalne żółte strzałki oraz linie krawędziowe, ciągłą i przerywaną. I ostatni przykład. Przed żółtą linią ciągłą zastosowano linię przerywaną o krótkich przerwach, a tego chyba dość często brakuje. No i przede wszystkim nigdy nie spotkałem się z zastosowaniem ciągłej linii w takiej sytuacji na tak długim odcinku, ani w Polsce, ani za granicą. Pora wrócić na A1. Poszukam czegoś w przepisach, co pozwoliłoby stwierdzić, że widoczna organizacja ruchu jest w jakiś sposób nieprawidłowa. Co prawda Komenda Wojewódzka Policji zaopiniowała ją pozytywnie, ale jak dobrze wiemy, opinie policji są gówno warte. Niestety nie znalazłem żadnych regulacji ograniczających nadużywanie linii pojedynczej ciągłej, dlatego to zadanie będzie trochę karkołomne i może sprawiać wrażenie, jakbym odwracał kota ogonem, ale jeszcze krótko wyjaśnię. Te przepisy nie są dla mnie wyznacznikiem, lecz jedynie narzędziem do zrobienia czegoś z widoczną organizacją ruchu. Na początek, zgodnie z przepisami, znaki poziome barwy żółtej stosuje się w przypadku czasowych zmian organizacji ruchu, jeżeli na jezdni pozostaje oznakowanie stałe barwy białej. Chyba nie do końca to zrobiono. Ponadto znaki barwy białej, które nie obowiązują w czasowej organizacji ruchu, powinny być przekreślone kreskami barwy żółtej o szerokości minimum 12 cm.
Ja tu nie widzę żadnego przekreślenia, ani tym bardziej dalej. Jak więc interpretować tę białą linię, w dodatku w połączeniu z tymi znakami F-15? Mi wyszło coś takiego. Jest to linia P7B, linia krawędziowa ciągła. Wyznacza krawędź jezdni, a ponadto oznacza zakaz wjazdu na pobocze kierującemu pojazdem samochodowym. A zatem jeśli ta linia nadal obowiązuje, to nie tyle, że zabrania zmiany pasów ruchu. Ona nie wyznacza pasów ruchu, tylko oddziela jezdnię od pobocza. Tą częścią drogi nie wolno więc w ogóle jechać. Ale linia P7B to nie jest jedyna linia ciągła przewidziana przepisami. Mamy też linię P2, która oddziela pasy ruchu o tym samym kierunku i zabrania przejeżdżania przez nią. Może ta linia krawędziowa w tych warunkach stała się linią P2 i teraz oddziela pasy ruchu? No nie. Jak doskonale widać w tym miejscu, te linie różnią się szerokością. To jest P2, a dokładniej P2A, a to P7B. Co prawda istnieje wariant linii P2, a mianowicie P2B, która ma identyczną szerokość co linia P7B, jednak służy ona do wydzielania buspasów i pasów dla rowerów oraz zwykłych pasów ruchu. Natomiast można ją stosować jako linię poprzedzającą lub kontynuującą linię P1C, a linia P1C to ta linia służąca do oddzielania pasów ruchu, włączania, wyłączania, przeplatania itd. No i niby na węźle mamy tę linię P1C, więc moglibyśmy uznać, że ta linia ciągła jest poprzedzeniem tej linii przerywanej P1C i wtedy byłaby to linia P2B. To i tak bez znaczenia, bo skoro nie ma tu pasów włączania i wyłączania, to nie są spełnione warunki do zastosowania linii P1C na węźle, zatem ta linia ciągła nie może być linią P2A ani P2B. Podsumowując, mamy tu linię krawędziową oddzielającą pobocze od jezdni, a tak oznakowanym poboczem nie możemy się poruszać. Dalej mamy żółtą strzałkę P8. Oznacza ona, że jazda z pasa ruchu, na którym jest umieszczona, jest dozwolona tylko w kierunku wskazanym strzałką. Jeśli na podstawie tej strzałki przyjmiemy, że jest tu jednak pas ruchu, no to powinniśmy zignorować białą ciągłą linię. W końcu mamy taki przepis, który stanowi, że jeżeli na drodze są umieszczone znaki barwy białej i żółtej wskazujące różny sposób zachowania, a tak właśnie jest, bo z tej linii wynika, że jest tu pobocze, a ze strzałki, że jednak pas ruchu, to kierujący jest obowiązany stosować się do znaków barwy żółtej. Wygląda mi na to, że mamy tu więc dwa niewyznaczone pasy ruchu. Ale chyba jeszcze warto powiedzieć parę słów o znaku pionowym F-15. Niby pokazuje on linię ciągłą między pasami ruchu. Moim zdaniem informacja ta nie ma żadnej mocy, ponieważ znak F-15 służy jedynie do wskazania kierunków jazdy, w których przeznaczone są pasy ruchu. Nie służy zaś do ustalania lub informowania o liniach oddzielających pasy ruchu. To tak jakby użyto na przykład tabliczki T30 do informowania o tym, że gdzieś jest płatny parking.
Tabliczka T30 wskazuje sposób ustawienia pojazdu, a znak F-15 informuje jedynie o kierunkach pasów ruchu. Co prawda warunki techniczne stanowią, że linie oddzielające pasy ruchu na znakach powinny być zgodne z zastosowanymi na jezdni, no ale moim zdaniem dla kierowcy jest to jedynie powtórzenie pewnej informacji, ostatecznie wiążące są znaki poziome, a ten znak poziomy przecież nie obowiązuje. A czy znaki pionowe są w ogóle ważniejsze od poziomych? Nie, z aktualnych przepisów nic takiego nie wynika. Oczywiście to tylko moja interpretacja, przy której się nie upieram i w ogóle nie zdziwi mnie, gdy ktoś inny dojdzie do zupełnie innych wniosków. Na organizację ruchu złożyłem skargę. Konkretnie to na to, że GDDKiA zatwierdziła tę organizację ruchu, choć moim zdaniem nieprawidłowości związane z pozostawieniem białej ciągłej linii, brakiem żółtej linii, bałagan ze strzałkami P8 i P9 powinny skutkować odrzuceniem takiej organizacji ruchu. Ku mojemu zaskoczeniu dostałem odpowiedź, że skarga została rozpatrzona pozytywnie, a to się naprawdę rzadko zdarza. Została przeprowadzona analiza zastosowanych rozwiązań projektowych. Zidentyfikowane błędy zostaną skorygowane, a GDDKiA dołoży wszelkich starań, aby na kolejnych etapach remontu organizacja ruchu nie budziła tego typu zastrzeżeń. Dziękuję wymienionym osobom wspierającym ten kanał. Dziękuję także Dawidowi za podesłane nagrania. Niestety w listopadzie 2024 roku żadnej poprawy jeszcze nie zauważyłem, a póki co był to chyba ostatni etap prac.